Ewa Nowakowska. Smutny poranek. W mgielnym kokonie śpiewającej mgły uchyla powieki poranek. Jeszcze w snu oplotach słodko tkwi, gdy słyszy cichutkie kląskanie. Malutkie piskle wypadło z gniazda. W bólu i trwodze leży, chylą się trawy w mgielnej kołderze. Zziebnięte ciałko ptaka drży. Wschodzące słońce ciepłem muska, ogrzewa piórka ziębnięte. Mama i tata fruwają już w trwodze, by skrócić dziecka udrękę.